Dzień dobry, proszę Państwa. Faktycznie niemalże za pięć dwunasta podpisaliśmy według mnie kluczowy dokument dotyczący rozwoju Łodzi, bo to nie tylko sprzedaż kluczowej działki pod budynek zwany umownie Bramą Miasta, ale to przede wszystkim bardzo pozytywny sygnał dla inwestorów, bo jeżeli projekt Nowego Centrum opierający się do tej pory na dworcu, najnowocześniejszym dworcu Łódź Fabryczna w trakcie budowy, na rewitalizacji zabytkowych elektrowni E C jeden Wschód, E C jeden Zachód, zyskał w tej chwili trzeci filar jakże istotny. Ten projekt Nowego Centrum uwierzyły nie tylko już spółki Skarbu Państwa i władze samorządowe, uwierzyli prywatni inwestorzy. To jest fantastyczny sygnał dla nas wszystkich, dla łodzian, że to jest ten moment, kiedy zaczyna się zmieniać tak naprawdę na dobre nasze miasto. Szanowni Państwo, te kartki papieru, które dzisiaj z pieczątkami zostały podpisane dosłownie parę minut temu, akt notarialny, umowa przedwstępna dotycząca sprzedaży tego terenu, to tak naprawdę, tak jak powiedziałam, nie tylko dokument, bo te kartki papieru jak gdyby potwierdzają własność, natomiast to jest ten sygnał, który w tym momencie idzie w świat. Ja gratuluję raz jeszcze inwestorom. To, co bardzo ważne, na konto miasta wpłynęło już prawie szesnaście milionów złotych z kwoty, którą, która za tą nieruchomość została wynegocjowana, znaczy wygrana w drodze konkursu, wybrana przez komisję przetargową. I to jest to, co obiecałam łodzianom, to się właśnie w tym momencie spełnia.